Nawet stojąc tutaj, dalej trudno mi uwierzyć, że to właśnie ty jesteś przy mnie.
Kochanie, przez ostatnie 11 lat zbudowaliśmy coś, co dla mnie jest czymś więcej niż codzienność. To bliskość, zaufanie i miłość, która dojrzewała razem z nami.
I obiecuję trzymać cię za rękę, kiedy będzie dobrze. I jeszcze mocniej, kiedy będzie źle. Tak pięknie wyglądasz.
Tak?
Jezu, cudnie. Idealnie. Już teraz mi lepiej, jak już zobaczyłem ciebie.
Obiecuję, że będę przy tobie. Nie jako ideał, ale jako ktoś prawdziwy, oddany i świadomy wartości tego, co tworzymy. Kocham cię za twoją miłość, dobroć i spokój. Za to, że zawsze czuję się przy tobie kochana i najważniejsza.
Dobrze, Patty, to ja jako wysłannik twojego męża przyszłego.
Jesteś moją miłością, moim domem i najlepszą decyzją mojego życia. Kocham cię. I będę kochał każdego dnia.
Całą sobą wybieram ciebie dziś i na zawsze.
Patty i Kądziu starannie dopilnowali, abyśmy czekali z niecierpliwością przez ponad dekadę.
Razem przeżywaliśmy wiele cudownych chwil oraz byłem świadkiem waszej cudownej miłości. Dziękuję wam bardzo, że dziś mogę przeżyć z wami tę najważniejszą chwilę w waszym życiu.
Mam nadzieję, że wasza droga będzie piękna i że razem zrealizujecie wszystko, czego tylko sobie zapragniecie. Kocham was. <laughs>